Stań w lekkim rozkroku. Sztangę z gryfem prostym złap pod chwytem na środku i wyprostuj się. Chwyt powinien być wąski. Weź głęboki wdech i przenieś sztangę do góry, uginając łokcie. Gdy sztanga znajdzie się na maksymalnej wysokości, mocno dopnij bicepsy. Następnie wraz z wdechem powoli opuść sztangę do pozycji wyjściowej. Ruch w dół powinien być powolny i w pełni kontrolowany. Pamiętaj o dobraniu odpowiedniego ciężaru, bowiem zbyt duży może powodować nadmierne bujanie się ciałem i mniejsze zaangażowanie bicepsów. Odżywki i suplementy online.